Dlaczego toksyk woli imponować obcym ludziom niż własnej rodzinie? Gdyby toksyk był aktorem, jego życie przypominałoby teatr z jedną zasadą. Im dalej od domu, tym głośniejsze brawa. Dlaczego? Dlaczego osoba o narcystycznych cechach często inwestuje całą energię w imponowanie obcym, podczas gdy rodzina, bliscy dostają jedynie resztki emocji, niedokończone historie i maskę, która dawno straciła blask? Odpowiedź tkwi w mrocznej grze ego, strachu i matematyce społecznej. Po pierwsze, obcy równa się czysta karta, rodzina równa się archiwum. Wyobraź sobie, że nosisz ciężki plecak wypełniony swoimi słabościami, wstydem i porażkami. Twoja rodzina zna zawartość tego plecaka. Widziała, jak pakujesz go latami. Obcy? Oni widzą tylko eleganckie zapięcia i logo, mechanizm. Narcystyczne ego potrzebuje permanentnego resetu. Obcy, w przeciwieństwie do rodziny, nie mają dostępu do twojej przeszłości. Nie wiedzą, że królowa życia trzy dni temu płakała w kuchni. To idealna publika dla iluzji. Badania z Journal Personality and Social Psychology wskazują, że osoby narcystyczne częściej manipulują pierwszym wrażeniem, bo wiedzą, obcy oceniają powierzchownie. Rodzina? Ona sprawdza, czy korona pasuje do brudnych skarpet. Po drugie, rodzina to lustro, które pokazuje prawdę, a człowiek nikczemny nie znosi swojego odbicia. Umysł psychofaga działa jak algorytm. Jeśli nie możesz być idealny, znajdź kogoś, kto uwierzy, że jesteś. Bliscy znają twoje słabości, więc ich podziw jest trudniejszy do zdobycia. Wymaga autentyczności, pracy, wrażliwości. Tymczasem obcy? Przykład. Narcystyczna matka, która na Facebooku publikuje zdjęcia idealnej rodziny, ale w domu ignoruje dzieci, bo sukces pozorów jest ważniejszy od relacji. Psychologia strachu. Dla manipulatora, manipulatorki rodzina to świadkowie jego prawdziwego ja. Im więcej intymności, tym większe ryzyko, że ktoś zauważy, że cesarz jest nagi. Matematyka podziwu. Im więcej osób, tym większy zastrzyk ego. Narcystyczne ja karmi się jak czarna dziura. Im więcej pochwał, tym lepiej. A gdzie łatwiej zebrać lajki? Social media to raj dla narcystycznego kamuflażu. Tysiące obcych, zero pytań o poranek bez makijażu. A rodzina to nisza rynkowa. Nawet jeśli ją oczarujesz, dostaniesz ograniczony pakiet uznania. Dla toksa to jak inwestować w lokatę, gdy można grać na giełdzie. Po czwarte, kontrola kontra intymność. Dlaczego zły człowiek boi się bliskości? Imponowanie obcym to bezpieczny dystans. Możesz zagrać rolę, a potem zniknąć. Rodzina wymaga ciągłości, a to oznacza ryzyko, że ktoś odkryje, iż gwiazda gasi światło, gdy nikt nie patrzy.
Paradoks. Narcystyczna osoba pragnie uwielbienia, ale nienawidzi zobowiązań. Obcy nie domagają się obecności na codziennych porządkach życia. Narcyzm często jest tarczą przed bólem bycia niewystarczającym. Obcy są bezpieczni, nie musisz im pokazywać, co kryje się pod tarczą. Kamuflaż toksycznej osoby to nie kaprys. To jest strategia przetrwania kruchego ego. Obcy są jak jednorazowe lusterka. Pokazują tylko to, co chcemy, a rodzina to lustro, w którym widać całą prawdę. I właśnie dlatego psychofag woli je stłuc. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw Waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.